Wody, wody, wody dajcie, bo usychajcie. Ja jestem, ja jestem, o, z Pomorzan. Ju! Jest.
Krzysiu,
A czemu stoicie w tej kolejce, a nie w tamtej?
bo nie mamy pojemników.
Dokładnie.
Nie mamy pojemników na wodę.
Bierzemy co, co daje. Bierz pani, co dają.
Ale lewa strona wolna, bo urząd normalnie funkcjonuje. Dobra? Proszę się ustawić, wszyscy dostaną.
Stoimy dlatego, że nie mamy pojemników na wodę.
A, dobrze.
Nie, zapuszcza brodę.
Bieda, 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 jeszcze raz bieda.
Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz, ile razy cię spotykam w moim małym śnie.
A teraz butelki weźmiemy. Od tylu dni nie spotkałem cię. Bye, bye.
Tu powinni wodociągi wozić wodę. Za te pieniądze, co biorą.
Tak, a później nam policzą.
A.
Nie ma wody.
Proszę pozdrowić straż miejską, bo się chłopaki starają jak mogą.
A o co się starają?
Tak.
O wszystko.
Że od tyłu biorą wodę. O.
Hurra. Niech żyje, żyje nam.
Niech się przyznają, od kiedy to jest skażona ta woda w tym Olkuszu. Niech nie mącą wody.